Ty, możesz się ruszyć?
Czają czarny ekran. Jest ładowanie.
No ja też. O kurwa, dobra. Ja pierdolę, już się sram.
Ja już jestem.
Ja mam teraz warning.
<laughs> Jak ty kurwa wyglądasz?
Pierdol się od twojego skina.
<laughs> Ale masz włosy!
No, myślałem, że ktoś mi puka w drzwi.
Jakieś ziomki tu są.
Co tu się dzieje, kurwa? I o co tu chodzi, kurwa?
Nie wiem. Ale boję się tych manekinów. Coś czuję, że one coś odjebią. Jedzonko, kotlety.
Ashes. A zobaczymy tutaj. Uwaga, bo ślisko jest.
O! No to manekin mnie zabił.
Jak to się robi? Ale co, wbiegłeś w niego?
No podeszłem tego do niego. Jakaś muzyka gra. Ej, znalazłem zielony przycisk. Wciskam go. O. A źle. Aha, trzeba... Ja jestem debilem, czekaj. Raz, dwa. O, zielone. Świeci się na zielono.
Ale zielone też mam. Ja też mam zielone.
Dobra, czyli trzeba znajdywać to.
Kurwa, ja nie podchodzę. Ej, ruszają się, ruszają się, ruszają się, jak się na nie nie patrzy.
Co ty gadasz?
Chłop, chłop do mnie idzie.
Co ty gadasz?
No chłopie.
Ej! Tam biega ten, co na głos, co jest ślepy, ale słyszy. Idzie do mnie. Co on tu robi?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, <laughs> na dole po lewej gdzieś. No, że cicho ciemny, że jak mnie zaraz manekin zaczną gonić, to chyba się ze... No łazi mi tu. Idź! Kysz! Spadaj. O, znalazłem przyciski. Yy, manekin. Kurwa, nie widziałem. Źle. Kurwa, znowu nie widziałem.
Kurwa, widzę cicho ciemnego.
Źle.
Kurwa, tu są manekiny. O, cicho ciemne obok mnie.
Nie, jestem debilem, nie potrafię zapamiętać jednej sekwencji. A zrobiłem kolejne. Gdzie jesteś?
Na górze.
Ale gdzie konkretnie?
Hmm.
Ja jestem przy...
Kurwa.
Ja jestem przy D.
Ja jestem przy C.
Aha, C. Chuj wie, gdzie jest C. Właśnie cykam tych manekinów, że zaraz na mnie jakiś pobiegnie. Co jest? Co? Oj! Do mnie.
Ej, szybki jest.
No szybki jest, skurwysyn.
Kur...
Kurwa, nie wiem, gdzie nam zostało.
No goni mnie śmieć. Idzie na mnie. Cały czas. O! Kolejny! Zostaw mnie! Nie. Odejdź. Odejdź.
Kurwa, no i idzie za mną.
Nie no, ej no.
Da, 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 da.
Nie. Jeszcze jakiś rusza. Słyszę. Po schodach chyba. Nie, tam idzie. To, to chyba za to. Chyba za tobą idzie. Ja jestem przy bloku E.
O kurwa, jestem w ślepym zaułku. Mam pizdę.
Ty, łazi tu jakiś.
Ło!
O, umarłeś.
Co jest, kurwa? No wyjebałem.
W kiblu umarłeś?
Co? No?
The, uh, the gate on the bottom floor sounds open.
O, o, lo, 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 lo.
Ja nie wiem, gdzie to się otworzyło.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
No ja nie. Ale musisz mi powiedzieć, bo ja nie wiem.
Y, To jest taka wielka ściana, co nie? I na tym jest taki cała taka wskazóweczka jest, że trzeba tam biec.
Czekaj, no i cicho ciemno nie podbiegł. Szukam.
A to ja przejdę i chyba cię przeniesie też.
No to przejdź.
No jest.
Dobra, działa. Hmm, ciekawie. O!
Co?
No nie widzisz go? Podejdź do drzwi.
Eee!
Ej.
Co?
Znalaz znalazłem.
To jest przejście i tu w lewo trzeba od razu. Ja sprawdzałem, tu kurwa są jakieś ten, bokiem tu trzeba przejść. Ja nie wiem, co tu się odkurwiać będzie.
Też nie wiem.
Wygląda to tak, jakby coś tu kurwa zaraz miało wyskoczyć. Z labirynt jakiś pierdolony.
No to szukaj. O, co znalazłeś?
Ty znalazłeś. No nie wiem, drzwi jakieś, kurwa. Ty, idziemy, kurwa. Kurwa, ja się boję, gdzie mam iść? W lewo?
Nie wiem, to jest jakiś domek. Daj do domku. Nie na górę.
Nie, nie ma tu żadnych karteczek, ani nic, kurwa.
Keep out.
Ty, coś tu chodzi. Obok mnie.
Kolejny zamknięty. Co ci chodzi?
Słyszysz?
Co ci chodzi?
Nie wiem, jakieś kroki, kurwa, pojebane.
No co to? Jaki przycisk? Stop.
Widzisz to?
No.
Hmm. Ej, muzyka nie gra. A już gra. O!
Co?
Światło mi gasną! Nie! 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 To ty?
To ja, to ja.
Światło mi gasną! Biegnij w tamtą!
Przecież nie, nie świecą nawet, kurwa.
No właśnie, nie świecą.
To trzeba tam pewnie iść.
No tam gdzie się zaczynają świecić. Biegnę tam, kurwa. Nie gdzieś ty polas.
Szukam, kurwa. O, coś znalazłem.
Coś znalazł.
Tutaj trzeba na drzwi nakierowywać, bo mogą być otwarte.
Ty, doprowadziło mi to do jakiegoś domu? O, co, co się stało?
Ty.
Bo ja weszłem do jakiejś drzwi, ale...
Nie wiem. Ja też.
O, you found an exit. Ja znalazłem exita.
Aha. No u mnie też. You found an exit.
No co za jakiś cmentarz, kurwa.
Chuj, chyba w tą stronę.
O, znalazłem coś. Kluczyk.
Masz kluczyk jakiś?
No. O kurwa mać, co to jest?
Gdzie?
Na cmentarzu!
Masz kluczyk?
Ty, drugi mam. Goni mnie to coś?
Tu jest y, ten, kościół. Po lewej stronie.
Goni mnie to gówno? Pieprzaj się do tego kościoła.
Chodzę, chodzę.
Pieprzaj się. O kurwa! No to było to. Tam mnie goniło. You have to turn on the lights and escape.
O kurwa, to...
Musimy zgasić światła. Ale jak?
Jak, jak, jak?
O kurwa, trzeba wszystkie po kolei.
Kliknąć, klikać, klikaj.
Nie.
Klikaj, klikaj. Dobra. Na kucaka hopie.
Wyjebane. Coś się otworzyło. Ale ja nie wiem co.
Też nie wiem.
Już zaraz tu przyjdzie. O kur...
Aha.
Ja pierdolę. Dobra, do kościoła.
Ale to od nowa trzeba będzie klucze znaleźć.
Jak to?
Tak mi się wydaje.
Idę sprawdzić. Cholera, nie otwiera się. Czemu ty poszedłeś ze mną, kurwa, nie? Czekaj już tam. O, kurwa, widzę go. No czemu tam stoisz?
No bo ty wiesz, gdzie są klucze, ja będę od razu
Nie wiem, gdzie są klucze.
tam, gdzie wcześniej pewnie.
Kurwa, mać przechodził.
On cię widział, czy coś? Jakiś atak?
Nie wiem, na kucaku idę, bez latary.
O kurwa, co to takie wielkie?
No ogromne.
Wcześniej wydawało się takie małe. O kurwa.
Nie żyjesz?
Nie wiem. Uciekam. Juuu! Nie! Zostaw mnie, demonie! Kurwa, zmęczyłem się. Za Chiny nie wiem, gdzie są te klucze, zbagował się.
Gdzie?
No gdzieś tam, tam, o, tam, nie podchodź tam.
O! O!
Ale tam był chyba jeden klucz, wiesz?
Nie, o, tu jest! O, nie!
Goni cię.
Nie żyję!
Uciekaj, biegnij, biegnij, biegnij i skacz, no bo tak wtedy szybciej biegniesz. Co to za jebane klucze?
On goni mnie cały czas!
No to niech cię goni, ja szukam kluczy.
Nie! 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 Zostaw mnie, kurwa! No kurwa, goni dalej!
<clears throat> Stary, te klucze zmieniają chyba miejsce. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie są.
A mnie goni cały czas. On jest centralnie, kurwa, za mną! Nic nie widzę! Ja pierdolę, no od niego się odpierdoli. No co jest, kurwa, z nim nie tak? Ty kurwo, dobra, ja mam agro na sobie.
No ja szukam tych kluczy, ale to kurwa.
Mam klucz, mam klucz!
Dobra.
Nie, wjebałem się w zaułek!
Ta, otworzyłem jedną kluczkę.
Wjebałem się! Wjebałem się w...
Dasz radę, przeżyjesz.
Nie przeżyję, nie żyję.
Przeżyjesz. Co nie...
Jest! O kurwa, ale ugrałem, przeskoczyłem przez ten... On też przeskoczył, no co za cwel! Co za kurwa cwel, jestem za kościołem, chłopie, przeskoczyłem przez kurwa ścianę.
Jest! Mam klucz! <clears throat> Nie!
Zapierdalaj, zapierdalaj!
Nie mam! Nie mam! Nie mam.
Ja go zbugowałem, on jest za tym, za kościołem, szukam tego.
Mam klucz! Mam klucz!
Chłopie, ja go zbugowałem, dobrze, dobrze, dobrze. Ja go zbugowałem, chłopie, jesteśmy za teksturami, kurwa, obydwoje. <laughs> Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, ja przeskoczyłem przez płot. Idź otwórz, kurwa. Albo zobacz se tutaj, idź se od lewej strony kościoła.
Nie no, pójdę otworzyć. Bo jak się odbaguje, to będzie przypał.
Kurwa.
Dobra. Gasimy od razu wszystkie światła.
A te, te, te lampki też?
O kur... Nie, lampki? Chyba nie. Nie.
Nie, nie.
Dobra, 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 gaś, gaś, gaś.
Mam latarę włączoną?
Ty, tutaj! Jak my tego nie widzieliśmy?
O, super. Też nie.
<clears throat>
O, jaki levelek.
Oh yeah. Oh yeah. Maleńka, mogę cię zaprosić, zaprosić na parkiet?
Chodź, chodź, chodź.
Jasne. Znalazłem jakieś... O, exit. O, znalazłem. <clears throat>
Oj, kurwa się zaczyna. Już nie ma fajnej muzyczki.
Ale głośno. To jest tak. Uuu, kur...
O!
O, pardon. O! Dobra. Co?
Co?
O, ja biegnę. Nara.
Ja też już śpię. O kurwa, co to jest, chłopie?
Ej, zamknięte. Co to jest? Czemu to jest zamknięte?
Co on robi?
Tutaj, tu, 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 wentyl jest.
Jo! O!
Oj.
Zdążyłem wejść. O, Squid Game.
Ty, a tam co tam się, patrz, co tam na górze jest?
Jakiś demon. Ty, mam tu wajchę.
Ja pierdolę.
Naciskam. A. I nic. Może jakąś inną wajchę?
Nie, ja to pierdolę się.
<clears throat> Nie no, jest wajcha druga. Ale nie ma tam. Ej. Spadł. Biegnie.
O, o, chłopie, kurwa!
Bad, bad idea to move?
Ej, nie żyję!
Ale to nie, to zaraz, zaraz. O. Kurwa. Nie ruszam się, nie widzi mnie.
Nie widzicie?
O, ruszyłem się. Ale tak, to działa, działa.
Ej, dobra, bo...
Biegnij. Kur...
O kurwa, spierdalamy, spierdalamy! Do wenta, do wenta!
Ty, co, co to? O cholera, jaki wielki.
Gdzie mamy biec?
O.
O. A, spierdalam, ja spierdalam.
Dobra. Ja od razu uciekam.
Ja też walę dzidę.
Kur!
Szybki jestem, kurwa. To jest Budget Ending One.
O kurwa, co to?
A tu są dwa. Chłopie, tu są...
Jezu, jak głośno.
Chłopie, są, są dwa endingi. Słyszysz?
O no.
Chapter... Aha.
Co, tyle?